Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś trochę tak nietypowo, bo ostatnio zacząłem sobie grać ponownie w CS-a i stwierdziłem, że zrobię coś, co kiedyś próbowałem, ale nie wyszło mi to nigdy, a podczas próby chciałbym wam to po prostu pokazać. Jesteśmy sobie na stronie CSGO Skins, na której będziemy robić dzisiaj wyzwanie od 20 zł do kosy. Wiem, że niektórym się to udawało. Zobaczymy, czy mi się akurat powiedzie i się uda. A wy, jeżeli chcielibyście zacząć sobie grać na stronce CSGO Skins i spróbować swoich sił, tak jak ja, możecie dostać przy doładowaniu bonus w postaci 2 zł i 10 groszy, wpisując sobie tutaj w tą rubryczkę kod Miczello. Dawa on 10% bonusu przy doładowaniu i 2 zł 10 na sam start. A za 2 zł 10 możecie sobie otworzyć taką skrzyneczkę, z której wyleci wam taki oto uspik. Z racji tego, że zacząłem grać ponownie w CS-a, mam dla was mały konkurs w postaci takiej oto emeczki, którą będziecie mogli wygrać. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu biorę udział i oczywiście zasubskrybujecie ten kanał i zostawicie łapkę w górę pod tym filmem. A teraz bez przedłużania spróbujmy zrobić tutaj kosę. Będziemy mieli 4 próby. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, a więc na sam start ja bym poszedł sobie na jakieś case battle i spróbowałbym sobie właśnie te skrzyneczki za 2 zł 10 zrobić sobie je 3 na dwóch graczy i zobaczymy, może ktoś dołączy. Dołączyła osoba i zobaczmy, czy uda nam się wygrać tą batelkę. Ok, mamy przewagę. O, to chyba on będzie miał więcej. O nie, jednak my. Proszę bardzo. I ostatnia skrzynka. Uuu. No, bitwa nie była za bardzo opłacalna, ale zawsze to krok bliżej do kosy. Widziałem tutaj fajną skrzynkę, którą spróbowałbym sobie otworzyć. Czekajcie, gdzie ona była, gdzie ona była, gdzie ona była? O! Mamy tutaj jakiś event z samymi zielonymi rzeczami. Co to jest? 1% na AWP. Za duży budżet. Ale możemy sobie spróbować taką skrzyneczkę. Taki skinek byłby naprawdę dużo wart, ale to jak zbudujemy sobie troszeczkę większy budżet.
Dobra, skoro Case Battle'a wyszła, to spróbujmy sobie nową bitwę, tylko tym razem na ulepszonych skrzynkach za 2,10 zł i zrobimy je ponownie na 3 sztuki. Tym razem na 4 osoby. I dodam sobie tutaj boty. Dodamy sobie bota Isamu, dodamy sobie bota Rosso i mojego imiennika, czyli Michaela. No i sprawdźmy, co z tego wyjdzie. O kurwa! Wyszliśmy na prowadzenie i to w chuj tą AWP. My to wygramy. Chyba. Tak? <laughs> Jo, 47 zł z 12. Dobra, z 20 zł mamy zrobione 61. To jest bardzo, bardzo dobry początek. Zróbmy sobie kolejną bitewkę. Mamy tutaj jakieś nowe skrzyneczki za 2,10 zł. Zobaczmy sobie tą Colorful Case. Jedną, jedną tą i jedną tą. Wszystkie są tanie skrzynki. Bitwa wyjdzie nas dokładnie tyle samo. 4 graczy ponownie na boty. Dajemy te same boty. Bot Isamu, bot Michael i bota Rosso. Zobaczmy, czy z tego w ogóle coś wyjdzie. Jo! Isamu teraz się poszczęściło. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Tragiczny drop. Dobra, to już wiem, że ja tamtych skrzynek nie chcę otwierać, bo to są skrzyneczki z naklejkami, ale dobra. Mamy troszeczkę większy budżet, więc pozwolę sobie zrobić coś takiego. Dajemy sobie Ultra Case, Medium Case i jedną zboostowaną skrzyneczkę za 2,10 zł, którą, przypominam, możecie sobie otworzyć używając mojego kodu. Ok, gracze jakoś nie wbijają, więc dodajmy sobie boty. Oj. Coś tu poszło ewidentnie nie tak. Dobra, naprawiło się. Ojoj, bot Michael. 10 zł ze skrzyneczki. O Jezu, jaki drop tragiczny.
O Boże. Nie no, ten drop to była jakaś tragedia, naprawdę. Dobra, wykorzystajmy sobie punkty, bo mamy ich troszeczkę. I spróbujmy sobie złapać jakiegoś skinka. O. Dobra, dodało nam to troszeczkę. Weźmy sobie jeszcze dwa skinki za 200. No i mamy 40 zł. Czy 40 zł damy radę zrobić kosę? No, powiem szczerze, że wątpię w to, ale mamy tutaj coś takiego jak taką skrzyneczkę. O! Nie będę czytał nazw, bo nie chcę się zbłaźnić. Zatrzymaj się. Jak się zatrzymasz, to będzie dobrze. Albo i nie będzie dobrze. O Jezu. Dajmy jeszcze jedną szansę tej skrzynce. Nie mam bladego pojęcia, ile to może kosztować. Okej. Skrzynka, pomimo że ma mój ulubiony kolor, zawiodła mnie. Więc wróćmy sobie do naszej taktyki. Czyli 4, 3 skrzyneczki, albo dobra, 4 skrzyneczki. I spróbujmy sobie to zrobić na botach, które już mieliśmy. Ta bitwa była dosyć opłacalna. No i sprawdźmy, co z tego wyjdzie. Pierwsza skrzyneczka. Oj, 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 najgorszy drop, jaki chyba mógłby być. Ojej. Chyba więcej nam ta strona nie da wygrać. Coś czuję. Ojeju, jeszcze druga Mortis. Ohoho. Ej, nie no, dramat. Patrzcie, ile z tego pieniędzy by było. I ja cię dupia. Zostało nam 11 zł. Więc wiecie co, ja spróbuję sobie ultra case'a i dopełniamy maksymalnie low case'ami. Czy to będzie za drogo? Ale tak będzie idealnie. Dobra. 4 graczy. Utwórz. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Spróbujmy sobie teraz na samych graczy, tylko troszeczkę wolno dołączają. <laughs> W ogóle piękny nick użytkownika tutaj. Dobra, nikt nie dochodzi, więc bierzemy sobie bota i samu i zobaczmy, jak to wejdzie. Zapowiada się tragicznie. To bitwa szczerze nie była nawet opłacalna dla tej osoby. Za pierwszym podejściem się nie udało, więc próbujemy drugi raz. Mamy ponownie 23 zł i spróbujmy sobie znowu tą samą taktyką, którą mieliśmy. Tylko tym razem troszeczkę dłużej się zejdzie, bo będziemy sobie robić po prostu takie bitwy na jedną skrzynkę, na dwie osoby i zobaczymy po prostu, czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie. No nie wiem, mówię, będę próbował każdej taktyki, jaką mogę. No i tutaj przegrałem. Oj nie, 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 nie. Te bitwy się nie opłacają strasznie na pojedyncze skrzynki. Tym razem zmienimy bot Adrian, bot Alex i bot Emily. Zobaczmy, co oni będą mieli do zaproponowania. No, AWP Mortis dla bota Adriana. Nie podoba mi się to już. Dla mnie skaucik, ale to chyba i tak nam nie pomoże. Ojej, jeszcze tam Mortis polecił. Kurczę, no, zastanawiam się powoli, jakim cudem te osoby po prostu zrobiły z tych 20 zł tą kosę, bo powiem wam, że naprawdę jest ciężko. Nie jest takie hejsiup. Dołączyli sami gracze, więc sprawdźmy.
Ej, powiem wam, że jest tragedia, naprawdę. Wykorzystajmy sobie jeszcze te punkty, które nam niestety nie dały dużo. Tak samo jak te, no ale dobra. Mamy 2,90, więc spróbujmy sobie otworzyć jedną tą skrzyneczkę. No i tak jak myślałem, mogłem otworzyć tą skrzynkę. Okej, o. Kurde. No i niestety nie możemy ich otworzyć. A nie, możemy. Po prostu strona jeszcze nie... O Jezus Maria. Fajny drop. 3,80. Bardzo ładny drop. Ej. Jakby poleciało dalej, to by było fajnie, bo to kosztuje około 3 zł. Mamy ponownie 20 zł na koncie i spróbuję teraz zrobić coś, co czuję, że położy troszeczkę cały mój plan. Ale dobra. Mamy tutaj taki tryb jak Jester Mode, który daje równą szansę na zdobycie każdego przedmiotu. Czyli mamy wszyściutkie przedmioty, które mogę zgarnąć, czyli na przykład mogę zgarnąć jednym strzałem tego skina, ale również mogę zgarnąć tego skina. Więc sprawdźmy. Coś czuję, że ta próba będzie bardzo szybka, bo coś szczerze mówiąc nie wierzę, że odda. No ale dobra. 21 zł i zobacz. O ja pierdzielę. To nie był dobry pomysł. Otworzę sobie jeszcze 3 low case'y, z których leci nam? Tak, leci nam skin, który nam zwrócił. I przez to możemy otworzyć sobie to jeszcze raz. O, to może być dużo warte.
Okay, prawie zwróciło, ale troszkę zabrało jednak. O, stój, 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 stój. Pięknie. To nam oddało. Co prawda tam 10 groszy, ale zawsze coś. I to już niestety nas pogrążyło totalnie. No nie, w sumie aż tak tragicznie nie ma. Ale dobra. Ogarniam kolejne 20 zł i robimy ostatnią próbę. Ponownie na naszym koncie znajduje się 20 zł i tym razem spróbujmy dołączyć do kogoś do bitwy. Mamy tutaj taką za 4 zł. To jest bitwa na Underdogu. O Jezu, to są skrzynki z naklejkami. Nie, wiecie co? Ja wychodzę stąd. Ja nie chcę naklejek, ja chcę skiny. Dobra, jesteśmy na jakiejś bitwie. Udało się zrobić tak, że wszyscy dołączyli. No niestety przegrana. Kolejną batelkę widzę tutaj, do której nie zdążyłem dołączyć. Ojoj. Dołączmy sobie tu. 6 zł. Ojej, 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 ojej. Najgorzej. Wszyscy mamy to samo. To samo badziewie. I przy losowaniu wygrywa niestety nie my. Dobra, bitwa za 2 zł 10 na low case'ie. I wygrywamy. Tak, wygrywamy tą bitewkę, przepraszam, skrzyneczkę. Kolejna bitwa za 2 zł 10, dołączamy. I sprawdźmy, co z tego wyjdzie. Wow! Ej, nie spodziewałbym się, że ten P250 jest taki drogi. Dobra. Bitwa za 4 zł. Jednak bitwa za złoty 26. O kurwa!
Jo. Ej, to jest skin, którego nigdy nie trafiłem i to jest chyba najwyższa wygrana aktualnie na tej stronce. Ja tego skina sobie zostawię, z tego względu, że następnym razem jak będziemy coś nagrywać z tej stronki, to po prostu wam go rozdam. Może zaryzykujmy, wiecie? O Jezu, jaki tu jest miszmasz. O Boże. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Czekajcie. Forgotten Case. Zapomniana skrzynka, w której mamy naprawdę fajne skrzyny. Sprawdźmy sobie. 4 zł 20 groszy. No i to nie będzie dużo kosztować. Nie zwróciło. Tak sobie patrzę na te skrzynki i szczerze nie wiem, co by teraz zrobić. Mamy te 20 zł, ale no nie wiem. Wiecie co, zrobimy sobie case battle'a. Takiego all-in. Wchodzimy na całość. Dajemy sobie dwie skrzyneczki te. Dajemy sobie jedną tą. Gdzie ja poleciałem w ogóle? Ja nie mam takich pieniędzy. I dodajemy sobie jedną tą skrzyneczkę. Do bitewki robimy sobie all-in za całą kwotę, którą mamy. I dodajemy sobie boty. Sprawdźmy, czy moja decyzja będzie dobra. O Jezu, już widzę, że nie będzie dobra. O ludzie, no czemu im wypadło wszystko najlepsze, a mi najgorsze? Co mogło być? Nie ma szans, że ja dropnę coś dobrego z tego. No niestety. Zostały nam jeszcze punkty, więc potwierajmy sobie tutaj coś.
Zostało nam 3 zł, więc otwórzmy sobie jeszcze tą skrzyneczkę na tak zwanym prądzie. To nam zwróciło, więc otwórzmy sobie ją jeszcze raz. No i dało jeden wielki chuj. Damy radę ją otworzyć ponownie? Nie damy rady jej otworzyć ponownie. Skrzyneczka za 2 zł 10. Ja pierdzielę, ale gówno daje. Zostało nam złoty 56, więc otwieramy sobie naszą ostatnią skrzynkę, z której leci nic. Od kiedy to jest tyle warte? Dojść do kosy niestety się nie udało, ale udało mi się zdobyć skinka, który będzie dla Was do rozdania na następnym tego typu odcinku. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o tej emeczce, która będzie dla Was do rozdania. I widzimy się już w następną niedzielę. Trzymajcie się. Cześć!